W dzisiejszym odcinku omówimy takie tematy jak Fagata o związku Lili Janowskiej i Żabsona, Kinga Banaś odpowiada hejterom, Monika Kociołek wydaje swoją piosenkę, Dusia o jej wierze w Boga, Wojtek Gola o trójkącie w związku z Sofi. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałabym Was poprosić o zostawienie suba. W zeszłym roku na jednym z eventów pojawił się Wojtek Gola wraz ze swoją dziewczyną Sofi. Wojtka raczej nie trzeba nikomu przedstawiać, ponieważ jako włodarz Fame zdobył ogromną popularność. Sofi natomiast twierdziła, że wcześniej go nie znała i pierwszy kontakt z nim miała dopiero wtedy, gdy napisał do niej na Instagramie. Jednak wiele osób w to nie wierzy, mimo że dziewczyna pochodzi z Ukrainy. Internauci zauważyli, że na jej Instagramie można znaleźć zdjęcia z dwa tysiące dwudziestego roku spod Złotych Tarasów, co ich zdaniem świadczy o tym, że już od dawna mieszka w Polsce i trudno byłoby jej nie wiedzieć, kim jest jeden z najpopularniejszych influencerów. Dodatkowo zwrócono uwagę na to, że obracała się w środowisku mniejszych twórców internetowych. Mimo wielu opinii, że Sofi jest z Wojtkiem tylko dla pieniędzy, a tak naprawdę go nie kocha, para wciąż jest razem i wygląda na to, że całkiem dobrze im się wiedzie. Największe zaskoczenie wywołał jednak ich wspólny wywiad dla Pudelka. Wojtek przyznał w nim, że ma za sobą doświadczenia z trójkątami i teoretycznie mógłby spróbować czegoś takiego również z Sofi. Jednak jest świadomy, że dziewczyna nie byłaby na to gotowa i taki eksperyment mógłby doprowadzić do rozpadu ich związku. My jesteśmy wychowani chyba tak bardziej staroświecko. Myślę, że w szczególności moja mama by tego nie zaakceptowała. Wiesz, robiłam trójkąty w życiu, ale myślę, że Sofi jest taką osobą, że jakbyśmy zrobili trójkąt czy z gościem, czy z babką, to ten związek by się rozpadł. True Beauty od kilku lat aktywnie działa w internecie, a jakiś czas temu spróbowała również swoich sił w aktorstwie, grając w filmie Jestem M. Misfit. Tym razem jednak influencerka poruszyła w sieci temat swojej wiary, co wywołało niemałą dyskusję wśród internautów. W jednym z wywiadów Dusia przyznała, że wierzy w Boga, ale nie w instytucje Kościoła, co jest wynikiem wielu negatywnych doświadczeń z przeszłości. Wspomniała między innymi o katechetce, która puszczała jej klasie filmy z egzorcyzmów, wmawiając uczniom, że jeśli będą niegrzeczni, mogą zostać opętani. To wywołało w niej ogromny lęk, który musiała później przepracowywać na terapii. To jednak nie wszystko. Influencerka opowiedziała również o sytuacji z księdzem, który miał podejść do niej i wyszeptać jej na ucho, że nie udzieli jej bierzmowania, bo ta ubiera się zbyt kolorowo.
Często dostaję pytania, czy wierzę w Boga, czy nie, i odpowiedź jest tutaj. Zawsze odpowiadam tak, że ludzi to irytuje, czyli wierzę i nie wierzę jednocześnie, bo wierzę w Boga, ale nie wierzę w instytucje. I wiele osób nie może tego znieść. W pewnym momencie coś we mnie pękło i nie wytrzymałam. Pękło dlatego, że jestem z małej miejscowości. Miałam przywileju, tak jak osoby większych miast, żeby na przykład pójść do innego kościoła, czy, czy zmienić księdza. Wiecie, że pani katechetka puszczała na nagrania opętań i mówiła, że diabeł nas opęta, jak będziemy niegrzeczni. Wiecie, że musiałam chodzić przez to na terapię, bo tak się bałam. Jako dziecko miałam myśli, samobudziłam się w nocy, miałam bezsenność, bo tak się bałam. Jak byłam dzieckiem, ksiądz podszedł i szepnął mi do ucha: Kępka, ty bierzmowania ode mnie nie dostaniesz. Wiecie dlaczego? Nie wiem. Nigdy nie piłam, nigdy nie chodziłam na imprezy, ale lubiłam się kolorowo ubierać. Nigdy nie chodziłam rozebrana, nigdy, ale lubiłam, lubiłam kolor.
I za to słyszałam takie słowa. Moje doświadczenia to jest nic, nic w stosunku do tego, jakie są doświadczenia innych osób.
Mimo swojego sceptycyzmu wobec kościoła, True Beauty zdecydowała się na ślub kościelny, co również wzbudziło kontrowersje. Wyjaśniła jednak, że wierzy w Boga i ma prawo do sakramentów, bo jej przysięga jest składana przed Bogiem, a nie przed księdzem.
Zawsze też pojawiają się komentarze, dlaczego skoro nie wierzysz w Kościół, to brałaś ślub kościelny. Bo mam prawo do sakramentu, bo przyrzekam Bogu, bo przyrzekam mężowi i rodzinie. I to, że nie zgadzam się ze wszystkim, co mówi Kościół, nie znaczy, że takie osoby jak my można wykluczyć. Kurczę, <laughs> możecie mnie, naprawdę, możecie mi pisać co chcecie, ale dla mnie Bóg ma gdzieś granice państw, kolory skór, to czy ktoś je mięso, czy, czy jest wege. To jest takie trudne. I czy
Monika Kociołek to influencerka, która zaczynała na TikToku, a większą rozpoznawalność zdobyła po dołączeniu do Teamu X dwa. Przez długi czas była obiektem drwin internautów, którzy zarzucali jej brak inteligencji. Wszystko przez wpadki, takie jak niezrozumienie ile to dwa metry, czy płacz z powodów, które dla innych wydawały się błahe. Ostatnio jednak nastawienie do niej zaczęło się zmieniać. Coraz więcej osób dostrzega, że Monika nie udaje kogoś, kim nie jest, a w czasach pełnych sztuczności i dążenia do ideału taka autentyczność zaczyna być coraz bardziej doceniana. Mimo wszystko przez długi czas Monika nie mogła rozwijać swojej kariery muzycznej, bo wciąż była związana kontraktem z agencją Spotlight, przez co, podobnie jak na przykład Alicja Malec, nie miała pełnej kontroli nad swoją karierą. Jednak wygląda na to, że ten etap ma już za sobą. Kilka dni temu poinformowała swoich odbiorców, że w końcu jest wolna i może wydawać własną muzykę.
Wielkie ogłoszenie. Ja nie wierzę, że ja to powiem. Nastał ten dzień, kiedy w końcu mogę wydawać swoją muzykę. Ile ja się naczekałam, nawkurzałam. Piosenka, której fragment widzieliście rok temu. Rok temu. Wychodzi trzynastego lutego. Bądźcie ze mną.
Wygląda na to, że jej marzenia o muzyce wreszcie się spełnią. Monika ogłosiła, że już trzynastego lutego premierę będzie miał jej singiel, który zapowiadała od kilku dobrych miesięcy. Kinga Banaś od początku swojego udziału w Twoje pięć minut nie była szczególnie lubianą uczestniczką, jednak prawdziwa fala hejtu zaczęła się dopiero wtedy, gdy internauci zauważyli, że zaczęła spotykać się z Mortalciem. Ludzie nie mogli wybaczyć Patrykowi rozstania z Kartoni, przez co Kinga stała się celem nieustannej krytyki. Skala hejtu jeszcze bardziej wzrosła, gdy oficjalnie ogłosili swój związek i wyglądało na to, że widzowie do samego końca ich relacji nie byli w stanie tego zaakceptować. Co ciekawe, przez cały ten czas Kinga unikała komentowania sytuacji, jednak po zerwaniu z Patrykiem stała się w tej kwestii bardziej odważna. Ostatnio opublikowała na TikToku dwa filmiki, w których śpiewała fragmenty piosenek, które wielu odbiorców odebrało jako odniesienie do hejtu, jaki dostawała przez ostatnie miesiące. W pierwszym filmiku można było usłyszeć słowa: nie cofnęłabym żadnego błędu, każdy był lekcją, o której powiem mojemu dziecku. Ludzie udają kogoś, kim nie są, byleby być kimś dla kogoś. W ich oczach mogę być nikim, byle być dla bliskich sobą.
Natomiast w drugim, mama pyta, czy mnie boli to, co piszą w komentarzach. Mamo, cieszę się, że piszą, bo mogłem to być ja. Mogłem siedzieć w internecie i brać go za cały świat. Wygląda więc na to, że Kinga nie przejmuje się już negatywnymi komentarzami i stara się patrzeć na całą sytuację z dystansem. Lila Janowska to influencerka, która od kilku lat tworzy treści w sieci, ale szerszą rozpoznawalność zdobyła głównie dzięki swojemu związkowi z Żabsonem. Dzięki temu jej działalność dotarła do zupełnie nowych odbiorców. Lila skupia się na modzie, makijażu i story time'ach, jednak w ostatnich miesiącach to jej życie prywatne wzbudzało największe zainteresowanie internautów. Jak pewnie pamiętacie, w sieci wybuchła drama związana ze zdradą Żabsona. Według słów Fagaty raper miał zdradzić Lilę właśnie z nią, a Agata nie była tego początkowo świadoma. Twierdziła też, że Żabson mógł zostać z Lilą z braku laku, bo bardzo zależało mu wtedy na związku, ale Agata mu odmówiła. Później w sieci pojawiły się kolejne plotki, tym razem dotyczące rzekomego romansu Lili z raperem Taigą. Psychotrop, znany z internetowych przecieków, napisał na Twitterze, że według jego informacji Lila po rozstaniu z Żabsonem miała przespać się z Taigą, a dowodem na to miały być dwa fakty. Taiga zaobserwował ją na Instagramie oraz pojawiło się nagranie z imprezy, na którym faktycznie była widziana w jego towarzystwie. Wielu internautów uznało to za potwierdzenie, że Lila i Żabson się rozstali, zwłaszcza że przez długi czas nie publikowali razem żadnych zdjęć, ani nie pojawiali się wspólnie w social mediach. Dodatkowo Lila przestała obserwować Żabsona na Instagramie, co wywołało jeszcze większe spekulacje. Jednak w tym samym czasie raper promował swój nowy album, więc niektórzy uznali, że może być to jedynie marketingowy zabieg. Kilka miesięcy później w sieci pojawiły się jednak ich wspólne zdjęcia z wyjścia na miasto, co ponownie rozbudziło dyskusję. Wszystko wskazuje na to, że cała sytuacja mogła być jedynie celową zagrywką, aby dać ludziom powód do plotek i jednocześnie ukryć, co naprawdę dzieje się w ich związku. Co ciekawe, Fagata w ostatnich dniach potwierdziła te spekulacje podczas live'a. Zapytana o to, czy uważa, że Lila i Żabson nadal są razem, odpowiedziała bez wahania, że to oczywiste, że się nie rozstali, tylko ukrywają to dla P R-u. Ludzie jej zdaniem są naiwni, jeśli naprawdę w to wierzą.
Sądzisz o Lili Janowskiej, że jest biedna w ciężkiej relacji z mężczyzną? Tak, oni są razem, oni to ukrywają, żeby P R-owo to spoko wyglądało. Żeby było głośno. Wy to serio wczoraj się urodziliście na tej planecie, czy co?
Wygląda więc na to, że ich relacja przetrwała wszystkie afery, ale teraz wolą trzymać ją z dala od internetu. A na dzisiaj to będzie już wszystko. Jeszcze raz zachęcam Was do zostawienia suba oraz łapki w górę pod tym filmikiem.